Cześć, witam serdecznie na kolejnej lekcji z LingoClinic, na której nauczymy się, jak korzystać z przyimków czasu, czyli Prepositions of Time. Jest to pierwsza część lekcji na ten temat. Będziemy w sumie mieli trzy lekcje. Jeśli więc będziecie mieli niedosyt po tej lekcji, to już od razu zapraszam na kolejne części. Zacznijmy od słówka in. Słówko in może być wykorzystane z miesiącami, z latami oraz z porami roku. Na przykład in June, in 1999, in summer. Możemy też skorzystać z tego słówka z takimi utartymi wyrażeniami jak in the morning albo in the evening, czyli chodzi o pory dnia, prawda? Rano, wieczorem. Czasem, jeśli chcemy wyrazić jakieś plany na przyszłość, albo chcemy powiedzieć o czymś, co wydarzy się za jakiś czas w przyszłości, też możemy powiedzieć in. In 5 days, in 5 years, in 6 months. Czyli za 5 dni, za 5 lat, za 6 miesięcy coś się wydarzy. Popatrzmy sobie teraz na słówko at. Często korzystamy z niego, kiedy mówimy o konkretnych porach, na przykład pory posiłków. At lunch albo at the weekend, w weekend. Jeśli mamy jakieś specjalne dni, na przykład at my wedding, na moim ślubie, albo at Christmas, at Easter, święta Wielkanocy, wtedy też możemy dać at. Czasem mamy też utarte wyrażenia, w których będzie również at. At night, at noon, czyli w nocy, południe. Teraz sobie popatrzmy na opcję on. Słówko on jest wykorzystywane z dniami oraz z datami. Na przykład on Mondays I go to the cinema, czyli w poniedziałki idę do kina. I was born on 12 of March 2001. Urodziłam się 12 marca 2001 roku. Right? Kolejna opcja to opcja until. Until znaczy do jakiegoś czasu. Na przykład I work until 5 p.m. Pracuję do piątej. Stay here until I come back. Zostań tutaj, dopóki wrócę. Ostatnia opcja, na którą dziś popatrzymy, to from to albo from until, czyli od czegoś, od jakiegoś momentu do jakiegoś momentu.
Na przykład he is exercising from 5 p.m. to 7 p.m. On ćwiczy od 5 do 7. She is on holiday from Monday until Friday. Ona jest na wakacjach od poniedziałku do piątku. Mam nadzieję, że już nie będziecie mieli żadnego problemu z tymi słówkami. Dziękuję Wam ślicznie i do usłyszenia. Pa, pa!